Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o kolumnie, a dokładnie o Łasku Kolumnie. Kolumna jest częścią miasta Łask, który to jest częścią aglomeracji, można to na siłę tak uznać, łódzkiej. Łask leży 15 km od Pabianic i ta jego część leśna, zwana Kolumną, ma piękną historię. Albowiem historia kolumny zaczyna się, takiej tej kolumny, którą znamy, letniskowej kolumny, zaczyna się w latach 20. ubiegłego wieku, kiedy to pan Janusz Szweycer, właściciel tych dóbr ziemskich, wyznaczył tutaj letnisko, gdzie głównie pobudować sobie mogli domy wypoczynkowe, letniskowe mieszkańcy Łodzi, Pabianic. I w ten sposób zaczęła się historia miasta letniskowego, miasteczka letniskowego w pięknym lesie pomiędzy Łaskiem a Pabianicami, w którym znajdują się dziesiątki, jak nie setki willi drewnianych i domów, które są przepiękne. Nie ma dwóch takich samych. Strzeliste wieżyczki, piękna architektura drewniana. Niestety z wieku na wiek, <laughs> chciałoby się powiedzieć z roku na rok, to wszystko podupada. Wiele jest opuszczonych, pięknych, kunsztownych drewniaków, will. I dzisiaj do jednej z najbardziej spektakularnych zamierzam Was zabrać. Jak zwykle leniwie, bo nie chcę mi się montować, podkładać muzyki. Po prostu biorę aparat, kamerę i idę z Wami do obiektu, który jest za nami. Kunszt tych budynków widać od razu. Ilość okien, jak tam musiało być jasno, widno. Oczywiście <laughs> największy kunszt jest widoczny z przodu. No to nie jest byle wejście. To jest niczym baszta, niczym wieża ze strzelistym zwieńczeniem, pięknie zdegradowanym przez naturę. I wierzcie mi, że tutaj w kolumnie każdy dom tak prawie wygląda. Niewiele, jak 25 metrów w tamtą stronę jest kolejny taki, tylko każdy ma inną architekturę. Tam jest następny, tam to jest miasteczko pełne drewniaków. Nieliczne są w takim stanie jak ten, ale coraz więcej się zmienia w taki stan. Tak to trochę filozoficznie określiłem.
Ten budynek był prywatny, z tego co mi wiadomo. Większość jest gminna, ten był jeszcze prywatny. Już prywatny. No i niestety uległ spaleniu, a był zamieszkały do końca. I tak sobie teraz stoi. Wiem, że wchodzenie tu jest totalną głupotą. Niemniej chcę wam pokazać, jak wygląda wnętrze miejsca, które kiedyś dawało kiedyś komuś, no, piękne chwile z pewnością. Z uwagi na to, że to było letniskowe, że okolice były typowo wypoczynkowe, to na pewno tutaj przed tym, po tym jak to się zmieniło w typowe budynki mieszkalne miasta Łask, to był typowy ośrodek wypoczynkowy albo coś w ten deseń. Tutaj w samej kolumnie były 3 ośrodki wypoczynkowe. Żaden już nie istnieje. Głupi będę, jak tam wejdę wyżej, ale co się miało zawalić, to się zawaliło chyba, myślę tak. No, najwyżej dostanę guza. Po lewej stronie świetliki. Co ja mówię świetliki, te, no. Liczniki, a świetliki takie fajne są tutaj nadokienne. No i znajdujemy się w wieży. To jest właśnie ta wieżyczka. Stąd można się obrócić prawie że o 180 stopni, nie? I mieć widok na okolice. I widok między innymi na to, co mówiłem przed chwilą. O, tam jest widoczny daszek jednego z drewniaczków. Tam są kolejne. Kolumna jest drewniakiem postawiona. Włącznik. Ale ta osoba, która tutaj miała swój lokum w tej wieżyczce z takim, chociaż to chyba było wspólne dobro, bo wychodzi z korytarza, to miała fajne widoki. Mieć wieżę, nie? W mieszkaniu. Super sprawa. Patrzcie na to. Wszystko normalnie się ugina. Nie, tam dalej nie. Dobra, ryzyk fizyk. Jeszcze deszcz pada, wszystko zmoczone, ale skoro to tak stoi spalone z 2-3 lata, to raczej nic się nie stanie już bardziej. Dywan na ścianie? Nie. <laughs> A rasy zabytkowe. Nie, nie, to jest jakaś słomka.
Komin, przewód kominowy tutaj. O i proszę, nawet woda była kanalizacja, czyli to jest budynek w stanie lepszym, jak niektóre budynki w Pabianicach do tej pory, gdzie drewniaki nie mają wody. Ludzie korzystają ze zdrojów ulicznych, korzystają z zewnętrznych toalet. Tutaj widać, chociaż toalety tu w środku nie widziałem, to pewnie też była zewnętrzna. To wygląda pięknie, jak nie ma tego dachu, nie? I to wszystko jest tak oświetlone, ale normalnie to było zadaszone i tutaj pewnie ktoś miał pokój. Zobaczcie, jaki przestrzenny pokój. I to się aż wierzyć nie chcę, że to jest drewniane, że to stoi 100 lat, to się spaliło ileś tam lat temu i sobie tak dalej stoi, jeszcze się nie zdegradowało samo. I że naprawdę w Kolumnie jest mnóstwo takich domów. Ja nie kłamię, sobie można wpisać w Wikipedii czy gdzieś tam, o proszę, łąka w drewniaku. To zobaczycie, że to jest naprawdę miejsce warte odwiedzenia, póki to stoi, bo to jest kwestia 2 dekad, podejrzewam, i te domy zaczną się po prostu same z siebie walić, no bo przecież chociaż z drugiej strony jak stało 100 lat, to czemu nie ma postać kolejnych 100 lat, nie? Tu gdzieś musiało się zacząć palić, bo tu jest najbardziej wypalone wszystko. No ale tam jest cały tapczan, a znowuż tu jest zawalone wszystko, czyli tam się musiało zacząć palić. Być może nawet na dole i poszło, ale nie, bo w górę nie miałoby jak pójść, skoro tu jest klatka schodowa, to by tędy poszło. Ale tutaj progi są też całe w tym. Ciekawe jak to. Na dole się, tam to się musiało zacząć palić pomieszczenie i ogień tutaj klatką schodową wypierdzielał i przy okazji tutaj trochę popalił, nie? A głównie w górę zawsze ogień idzie. No ja wiem, amator jestem, ja się na tym nie znam, tak tylko luźno sobie to oceniam. W sumie to nie będę schodził na dół, żeby zakończyć film. Zakończymy to nagranie na wieży. Szkoda, że takie budynki niszczeją. O Jezu, jakie to jest wypaczone. Spójrzcie tam, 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 tam. Normalnie tak ściana idzie, nie? Szkoda, że to wszystko niszczeje. Ale powiedzmy sobie szczerze, taki budynku jak ten, o podobnej architekturze w Kolumnie jest jeszcze, no, nie chcę tak przesadzić, ale z 60, to lekko mówiąc. No. A ten jest, dzięki temu można powiedzieć, że spalony, dał możliwość zajrzenia do wnętrza. Chociaż są tu jeszcze dwa opuszczone, duże domy, gdzie, kuźwa, a czemu by tam nie pójść i nie nagrać czegoś, nie? Tak sobie teraz pomyślałem, że może by pójść i nagrać coś, pokazać jak to wygląda. Tylko tamte są bardziej nudne, bo to są typowe takie dwupiętrowe bloczki, tylko że jakby po prostu z drewna zbudowane. A ten ma tą wieżyczkę kunsztowną, jest fajny. No.
Jak ktoś będzie jechał z Pabianic, z Łodzi w kierunku Wrocławia, tudzież gdzieś tam Poznania, samochodem, niech sobie na chwilę wysiądzie w kolumnie. Warto po prostu przejechać bocznymi uliczkami leśnymi i zaznać piękna, jakie daje architektura letniskowa województwa łódzkiego. Dziękuję za uwagę, to tyle w tym odcinku. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia w przyszłości.